Cześć, z tej strony Daniel z kanału Piszpont garage. Zapraszam do subskrybowania, do dawania łapek w górę. A w dzisiejszym odcinku będę zdejmował PLASTI DIP, który był jeszcze dodatkowo pokryty lakierem bezbarwnym. Chciałem pokazać, że to wcale nie jest, nie jest trudne, ale żmudne. Najtrudniej zacząć. Nie wiem, czy to dobrze, dobrze widać. Naj, najtrudniej zacząć. I mamy. Nie śpieszyć się. Powoli. Pięknie odchodzi. Czyściuteńka felga. Ważne jest, żeby dać więcej warstw Plasti Dipa, żeby po prostu ta, ta folia była po wyschnięciu grubsza, wtedy się lepiej, znacznie lepiej, znacznie lepiej odrywa. Co to oznacza? Ten, ten lakier bezbarwny, którym pokryłem, wcale nie przeszkadza w zdejmowaniu tego, tej gumy w sprayu, a dodatkowo jeszcze ją wzmacnia. Pięknie odchodzi. Zobaczymy, jak będzie odchodzić z tamtych osiemnastek, co pomalowałem Plasti Dipem Glossy. Chwilka, chwilka czasu. Ja to przewinę i pokażę, jak, jak wygląda felga, jak jest oczyszczona. Felgę mam już prawie wyczyszczoną. Zajęło mi to jakieś może maksymalnie pięć minut. W niektórych miejscach jest położona cieńsza warstwa i tutaj w tych rogach po prostu były takie wżery. Tu przeważnie są z, z, tych, z tych tarcz, z klocków i jak jest matowa powierzchnia, to PLASTI DIP dużo lepiej trzyma i ciężko go zerwać. Są specjalne preparaty do zdzierania Plasti Dipu. Ja nie mam i spróbuję to wyczyścić benzynką ekstrakcyjną. Zobaczymy, jak to będzie schodzić. Benzynka na szmatkę i zobaczymy, jak to, to będzie schodzić. O, pięknie schodzi. Nie wiem, czy to będzie... O, tutaj spróbujemy, będzie dobrze widać. Chwilkę namoczyć. Widać? Widać. Zobaczcie.
Chwilkę namoczyć, o, i już schodzi. Wiadomo, im nowsza felga, tym tych żarów jest mniej, więc, więc ten plastik łatwiej, łatwiej odchodzi. No tutaj ja mam już starszą felgę, bo ona podejrzewam, że ma dziesięć lat, więc takie rzeczy się mogą dziać. Ja sobie będę pracował, a wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam. Hej!